Cześć! Na dzisiejszy film zapraszam przede wszystkim krótkowidzów, ale nie tylko, bo również osoby, które mają w swoim otoczeniu krótkowidzów. Będę mówić o metodzie korekcji wzroku, jaką jest ortokorekcja. Jest to dosyć nowoczesna i w Polsce jeszcze mało popularna metoda, więc prawdopodobnie większość z Was jeszcze o niej nie słyszała. Tak przynajmniej mi się wydaje, bo kiedy ja się o niej dowiedziałam, to zrobiłam takie małe rozeznanie po znajomych i nikt o niej nie słyszał, także wydaje mi się, że jest to w Polsce naprawdę jeszcze taki dosyć niezagospodarowany, niszowy temat, ale też dlatego się go podjęłam. Ja jakiś czas temu, już kilka miesięcy temu, dostałam propozycję współpracy od kliniki Nowy Wzrok, która zajmuje się właśnie ortokorekcją, ale też laserową korekcją wzroku. I przyznam, że kiedy zobaczyłam tego maila i przeczytałam o soczewkach, które zakłada się na noc i które sprawiają, że w ciągu dnia widzę normalnie, no to byłam nastawiona dosyć sceptycznie i nie wzbudzi- nie wzbudziło to mojego zaufania, przyznaję. I podejrzewam, że kiedy Wy to słyszycie, to macie podobnie, że tak wydaje Wam się, że to jest coś tutaj, coś jest nie halo, bo to jest dziwne, tak? Że wada wzroku w jakiś magiczny sposób w nocy znika. Natomiast oczywiście nie jest to żaden magiczny sposób, tylko jest to czysta nauka, jest to oddziaływanie soczewki na rogówkę. I tutaj odeślę Was do mojego wywiadu z optometrystą, który przeprowadziłam na potrzeby ZdrowoManii. Stwierdziłam, że fajnie będzie Wam przedstawić ten temat od dwóch stron, czyli tam rozmawiam z optometrystą na temat takie bardziej specjalistyczne, powiedzmy, a tutaj ja opowiem Wam własnymi słowami, niefachowymi, jako pacjentka, tak jakby, jak ta metoda wygląda w praktyce, ponieważ to jest, wydaje mi się, najważniejsze. No i tak, byłam początkowo sceptycznie nastawiona i ja też wychodzę z założenia, że nie przyjmuję żadnej współpracy, propozycji współpracy na blogu, jeżeli czegoś sama nie przetestuję. Nie mogę polecić swoim czytelnikom czy też widzom czegoś, czego nie znam. A jako że mam wadę wzroku, niewielką, bo minus jeden i minus jeden i jedna czwarta na jednym oku, no ale nie, niewielką, ale jednak jest ona dosyć uciążliwa, kiedy pójdę do kina, kiedy są jakieś napisy gdzieś tam w telewizorze, kiedy jestem u kogoś i siedzę daleko, albo nawet w sytuacji, kiedy muszę kogoś rozpoznać na ulicy, czasami <laughs> mam z tym problem, bo widzę po prostu niewyraźnie. I stwierdziłam, że jako że mam wadę wzroku, to mogę to przetestować i oczywiście jeżeli ta metoda by się u mnie nie sprawdziła albo odkryłabym jakieś jej skutki uboczne, to bym jej nie polecała. Natomiast jako że nagrywam ten film, no to już możecie się domyślić, że u mnie ta metoda się sprawdziła. Ale ja opowiem Wam zarówno o jej plusach, jak i ewentualnych minusach, które dostrzegam i też pokażę, jak to wygląda w praktyce, zakładanie, zdejmowanie tej soczewki. Będą to może niezbyt przyjemne dla oka widoki, bo będą na zbliżeniu, więc będziecie mogli się przyjrzeć mojemu oku <laughs> i, i cerze przy okazji, ale to nieważne.
Ale wydaje mi się, że to jest potrzebne. Dobrze, więc zacznijmy może od badania. Ja byłam, pierwsza moja wizyta trwała ponad godzinę, ponieważ po pierwsze miałam bardzo dużo pytań do optometrysty, a po drugie, no samo badanie jest dosyć szczegółowe, to jest, odbywa się za pomocą kilku różnych maszyn, wszystko też możecie zobaczyć w ZdrowoManii i nigdy nie przebadano mi tak dokładnie wzroku. Później też założyłam już soczewki na próbę. Okazało się, że są soczewki dla mnie na miejscu, dlatego że soczewki dobiera się pod krzywiznę oka, tak jakby. No właśnie przepraszam, jeżeli się wypowiadam niefachowo, ale, ale no muszę jakoś to opowiedzieć, a fachowych słów powiedzmy, że nie znam, dlatego też nagrałam tamten wywiad. Te soczewki dobiera się pod kształt oka. O, tam są jakieś różne krzywizny i ta soczewka się dostosowuje. Ona po założeniu jest ulokowana na samym środku na źrenicy, tak powinna się tam przyczepić od razu. Jeżeli gdzieś tam nam wejdzie w inne miejsce na białko, no to trzeba ją jak najbardziej wyciągnąć, bo ona musi być na środku. I kiedy zamkniemy oko, to ona układa nam się już idealnie i w nocy działa. Tak więc moje soczewki, okazało się, że ja mam dosyć taki banalny kształt oka i moje soczewki były już na miejscu, ale jeżeli ktoś ma um, inny kształt, może bardziej skomplikowany, to może się okazać, że na swoje soczewki będzie musiał trochę poczekać. No ale ja od razu mogłam założyć, mogłam przymierzyć. E, okazało się, że nie jest to takie straszne, dlatego że ja zawsze bałam się soczewek, bo bałam się dłubania sobie w oczach. Bałam się samego zakładania soczewek, ale najgorsze wydawało mi się zdejmowanie, czyli no dłubanie po prostu w tym oku. To mnie przerażało i dlatego do tej pory nie zdecydowałam się na noszenie soczewek miękkich. Okazało się jednak, że tutaj istnieje taka metoda zdejmowania tych soczewek. Nie trzeba z niej korzystać, ale jeśli ktoś ma ochotę, to może skorzystać i ja korzystam. I jest to metoda polegająca na użyciu takiej przystawki. Przykładamy sobie tę przystawkę do oka. Ja wiem, że to brzmi strasznie, ale nie ma w tym naprawdę nic strasznego. W ogóle się nie czuję nawet momentu, kiedy ona dotyka tego oka. Ja sugeruję, żeby sobie patrzeć tak jakby w lusterko, wtedy nie widać, że coś nam się tutaj zbliża. Koncentrujemy wzrok tam i widzimy nawet w tym lusterku, że ona już się przykleiła. Wtedy ją delikatnie tak jakby popuszczamy i odkładamy od oka już z soczewką. To jest totalnie bezproblemowe. Trwa chwilę, co możecie zobaczyć na moich przebitkach i jeżeli chodzi o zdejmowanie i zakładanie, to nie ma tutaj absolutnie żadnego problemu. Przejdźmy teraz do działania. To jest oczywiście indywidualna sprawa, jak szybko, na jak długo, u kogo to zadziała. Zacznijmy też może od tego, że nie u każdego ta metoda może zostać zastosowana, bo jest granica tak jakby minus pięć i pół dioptrii, granica poniżej której już nie można stosować tej metody.
Co jest ważne, to to, że ta metoda hamuje rozwój tej krótkowzroczności, więc jest często stosowana u dzieci, jest polecana dla dzieci, dlatego że jeżeli dziecko ma postępującą krótkowzroczność, to w ten sposób można tę wadę spowolnić, a nawet zatrzymać. Także to jest bardzo często polecane dla dzieci, chociaż wiadomo, że z dziećmi może być pewien problem z tym zakładaniem i zdejmowaniem, no ale to wszystko się okazuje na, na pierwszej wizycie. E, także jeżeli chodzi o zakładanie i zdejmowanie, to tyle. Przeszłam już do działania. Więc u mnie nie zadziałała soczewka od razu. Po pierwszej nocy nie czułam różnicy, nie, nie widziałam tak dobrze. Dopiero po drugiej, trzeciej nocy tak nawet za bardzo nie zwracałam uwagi na to, jak widzę. I byłam u mojej mamy, siedziałam przy stole i tak patrzę, że no, czytam sobie, co jest napisane tam na pasku w telewizji i w wiadomościach. I tak, kurczę, przecież ja nigdy nie mogłam tego przeczytać, a nie mam okularów, jejku, ja widzę. I tak samo później, jak byłam kilka dni później też u mojej nieformalnej teściowej, gdzie po prostu ten telewizor jest jeszcze dalej i tam już nigdy nic nie widziałam, nawet e, czasami pytałam się Wojtka, czy ta dziewczyna w ugotowanych ma aparat na zębach, bo ja nie widziałam, czy ona ma ten aparat, naprawdę. I teraz po prostu byłam w szoku, że jestem w stanie wszystko przeczytać i wszystko zobaczyć. Także u mnie metoda naprawdę działa. Uwolniła mnie od okularów, chociaż ja nie chcę się tak całkiem rozstawać z moimi okularami, dlatego że je polubiłam i, i po prostu nie chcę się z nimi rozstawać, dlatego ja nie będę stosować ortokorekcji przez cały czas, bo czasami chciałabym ponosić moje okulary, ale na pewno będę ją stosować w sytuacjach, kiedy będę na przykład aktywna, będę latem jeździć więcej na rowerze, czy pływać, czy coś w tym rodzaju, to wtedy to jest genialne. Teraz za chwilę wyjeżdżam na narty, więc też na pewno przetestuję wtedy soczewki, no i to też rozwiąże mi spory problem, no bo jednak na nartach pierwszy raz w życiu będę i fajnie byłoby mieć dobry wzrok na stoku, a nie do końca sobie wyobrażam, żeby to połączyć gogle, okulary, no chyba się tego nie da połączyć. Można oczywiście jeszcze się zdecydować na soczewki miękkie, ale tak jak powiedziałam, ja po pierwsze boję się, że mi taka soczewka wypadnie, a po drugie, ja wiem, że to na pewno nie dzieje się zbyt często, ale się dzieje, bo sama słyszałam o takich przypadkach, czy nawet przy mnie się coś takiego <laughs> kiedyś wydarzyło. To raz, a dwa, że właśnie boję się tego wyjmowania, chociaż podobno już nawet przy soczewkach miękkich też można stosować tę metodę z przyssawką, więc tutaj nie będę tak całkiem demonizować. Ogólnie różnic pomiędzy tymi soczewkami jest sporo. Przede wszystkim tych miękkich podobno nie czujemy na oku. To znaczy ja nigdy ich nie miałam, więc teraz będę mówić podobno, podobno, bo to na podstawie mojego wywiadu z optometrystą mam takie informacje, że po pierwsze nie czuć ich na oku, one są też trochę większe i generalnie nie powinno się nosić soczewek miękkich tak długo, jak się nosi, ponieważ wiadomo, że dzień przeciętnego człowieka trwa kilkanaście godzin, a nie powinno się tak długo nosić soczewki. One niby są, jak to się mówi, gazoprzepuszczalne, ale mogą być jednak jakieś, mogą pojawić się jakieś komplikacje. Z soczewką miękką jest też ten problem, że ona w pewnych warunkach Wysusza bardzo oko, może podrażniać oko, tak jak w sytuacji, kiedy pracujemy na przykład w klimatyzacji. Główną zaletą twardych soczewek jest to, że w ciągu dnia oko jest wolne po prostu. I ja też się obawiałam tego, że ta soczewka gdzieś tam się na tym oku w ciągu nocy przemieszcza, ale absolutnie tak nie jest. Ona jest dopasowana kształtem do naszego oka, więc w tym miejscu, gdzie się ulokuje, ona już tam naprawdę zostaje, czyli tam na samym środku, czyli tam, gdzie ma zostać, to ona zostaje. I tutaj przejdźmy do minusów, to to, że ta soczewka jest wyczuwalna. I też podobno każdy reaguje inaczej, bo to zależy od budowy oka, budowy powieki, ale jedni czują ją bardzo, także normalnie nie mogą w niej wytrzymać. To takie przypadki też się zdarzały. Częściej panowie podobno mają z tym problem. Natomiast inni mogą normalnie funkcjonować w takiej soczewce, czyli czytać i w ogóle im to nie przeszkadza, że coś mają na oku. Ja jestem gdzieś po środku, bo czuję ją i nie czuję się zbyt komfortowo z nią na oku, bo nie mogę jakoś tak przewracać oczami tak jak jakbym chciała, ale zdarzało mi się też czytać z nią dosłownie kilka stron tak przed zaśnięciem, bo początkowo miałam taki problem, że musiałam zrezygnować z mojego rytuału czytania przed samym zaśnięciem, ale później okazało się, że w soczewkach też jestem w stanie to robić. Także ją, i ona jest wyczuwalna i czasami nawet raz mi się zdarzyło, że w nocy jakoś się przebudziłam i sobie tak potarłam oko i sobie trochę to oko podrażniłam, ale rano zdjęłam soczewkę i po dwóch godzinach już było totalnie wszystko ok, także to są takie drobiazgi. Jeżeli chodzi o ewentualne powikłania zastosowania takich soczewek, no to one mogą być identyczne jak w przypadku zwykłych soczewek, czyli mogą wynikać z braku higieny. Jeżeli nie umyjecie rąk, jeżeli nie zadbacie o, te, o wymianę tych płynów, ponieważ wymienia się je codziennie, a niektórzy wiem, że oszczędzają przy zwykłych soczewkach też i nie wymieniają płynu tak często, jak jest zalecane, no to mogą sobie zrobić jakieś kuku w oko, że tak powiem. Natomiast to wszystko są zmiany odwracalne, no i oczywiście można im zapobiec. Bateria mi padła, więc możliwe, że totalnie zmienił się kadr podczas wymiany, ale to nic. Przejdźmy teraz do czyszczenia soczewek. Myjemy je co drugi dzień mniej więcej. Używamy do tego specjalnego mydełka i ja używam soli fizjologicznej do spłukiwania tego mydełka, dlatego że gdybym spłukiwała to tym zwykłym płynem do przechowywania, no to na pewno znacznie szybciej bym go zużyła, a spokojnie można użyć soli fizjologicznej, która jest mega, mega, mega tania w aptece. A także tutaj też mycie nie jest w żaden sposób problematyczne. No i takie soczewki mogą nam wystarczyć nawet na dwa lata, jeżeli nam się w jakiś sposób nie pogorszy wada w międzyczasie, no bo wiadomo, to jest indywidualna sprawa. Jednym się nie pogorszy, innym może się trochę pogorszyć, więc tutaj nie mogę powiedzieć, jak to u wszystkich będzie wyglądało. Ale jeżeli będziemy o nie dbać, jeżeli nam się nie porysują, jeżeli wada będzie taka sama, to nawet dwa lata możemy mieć jedną parę soczewek i dlatego to jest bardzo ważne, aby o nie dbać. Przejdźmy teraz może do ceny, bo to na pewno wszystkich interesuje. Soczewki mm, twarde, czyli ortosoczewki, wymagają dużej inwestycji na początku. To znaczy wiadomo, że słowo duża dla każdego znaczy coś innego, ale mówię tutaj o kwocie rzędu dwa tysiące za obie soczewki.
Więc jeżeli rozłożymy to na te dwa lata i porównamy to na przykład ze zwykłymi soczewkami, no to wyjdzie nam, że ta cena wychodzi dosyć no, porównywalna, a komfort użytkowania jest moim zdaniem znacznie wyższy właśnie dlatego, że w ciągu dnia mamy wolne oko. Natomiast wymaga to większej inwestycji na początku, na którą być może nie każdy może sobie pozwolić, ale jeżeli może, no to uważam, że warto to rozważyć. No chyba że ktoś chce zrobić laserową korekcję wzroku, no to, to też jest warte rozważenia. I tutaj może przejdę już do podsumowania, bo jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam Was na bloga, zapraszam Was na Zdrowomanię. Na blogu opisałam to trochę bardziej szczegółowo, natomiast na ZdrowoManii, tak jak powiedziałam, posłuchacie, jak to wygląda z perspektywy optometrysty. A przechodząc do podsumowania, to ja jestem bardzo zadowolona z tej metody. Nie widzę jakichś skutków ubocznych, stosuję ją od kilku tygodni, prawie miesiąca i praktycznie cały czas robiłam sobie tylko takie przerwy, że chciałam sprawdzić, czy mi wystarczy jedna noc, tak jakby wystarczy mi na dwa dni. Natomiast nie, nie wystarcza, drugiego dnia już widzę gorzej niestety i tak samo później, kiedy pierwszą noc założę soczewki, to też od razu nie widzę lepiej, tylko dopiero po dwóch, trzech nocach. Także muszę to trochę bardziej przemyśleć, kiedy potrzebuję je nosić, a kiedy nie, bo tak jak powiedziałam, chcę czasami jeszcze nosić okulary. Ale u każdego to może wyglądać inaczej, bo u niektórych taka jedna noc z soczewkami może wystarczyć, już szczególnie później, w późniejszych etapach leczenia, może wystarczyć na dwa trzy dni nawet. Jeżeli ktoś ma małą wadę, jeżeli rogówka się tam tak ukształtuje, że trochę wolniej wraca do swojego normalnego kształtu, normalnego, czyli tego z wadą wzroku. Także to by było na tyle. Ja tak cały czas zerkam jeszcze, właśnie cieszę się tym, że widzę wyraźnie tam gdzieś bloki i wszystko. Śmiałam się na samym początku, bo to była dosyć duża różnica, kiedy zaczęłam nosić soczewki, że czuję się, jakbym cały czas miała lornetkę na oczach, bo widzę wszystko tak wyraźnie, nawet to, co jest daleko, a, a wcześniej tak nie widziałam, więc ja jestem bardzo, bardzo zadowolona i dlatego Wam tę metodę polecam. Na pewno polecam do przetestowania, do sprawdzenia. No i oczywiście zachęcam do odwiedzenia salonu Nowy Wzrok, który zaprosił mnie do tej współpracy i dzięki któremu ja mogłam tę metodę przetestować, bo tak to pewnie nawet nigdy bym o niej nie usłyszała. No może nie nigdy, ale nie wiem kiedy. Jeszcze dodam, że w Stanach ta metoda jest popularna już od wielu, wielu lat, a w Polsce jeszcze cały czas raczkuje. Także tak. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego i być może kogoś przekonam, aby zastosować tę metodę, czy to u siebie, czy u swoich dzieci, czy u kogoś bliskiego. Kończę, bo Luna chrapie. Mam nadzieję, że jej nie słychać. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!